Cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony i witam Was w kolejnym unboxingu na moim kanale. Moi drodzy, jak widzicie po tytule, o ile taki tytuł dałem, o jakim myślę, to dzisiaj mam dla Was dość tajemniczą przesyłkę. Dlaczego w ogóle taki tytuł i tak dalej, o co w tym chodzi? Czas na story time. Jakiś czas temu, przeglądając jeden z portali z ofertami różnych rzeczy, trafiłem na ogłoszenie, w którym jakaś pani sprzedaje, a raczej oddaje za darmo różne gry. I spojrzałem na tą aukcję i tam były naprawdę bardzo ciekawe tytuły, niektóre oczywiście, niektóre totalnie z czasów mojego dzieciństwa. Ehm, większość tych gier oczywiście była skierowana bardziej dla dzieci i postanowiłem się tą właśnie ofertą zainteresować. Przede wszystkim z uwagi na to, że były tam bardzo ciekawe tytuły, niektóre e, unikatowe, no i właśnie tak jak powiedziałem, związane z moim dzieciństwem. Jako już totalnie głupio było mi te gry wziąć za darmo, totalnie za darmożkę, to postanowiłem złożyć ofertę właśnie za te wszystkie tytuły. Moją ofertą było pięćdziesiąt złotych i ta pani o dziwo się po prostu zgodziła. Skoro ja się na to zgadzam, to i ona również. I kupiłem właśnie całe to dość ciężkawe i spore pudło, nie z kosmetykami, tylko z grami za pięćdziesiąt złotych. Czy się opłacało? Uwierzcie mi, że zdecydowanie tak. Przejdźmy do odpakowania i zobaczmy, czy wszystko się zgadza, czy wszystkie tytuły są i w ogóle jakie są to tytuły, ponieważ to pewnie Was najbardziej interesuje. Także otwieramy i moi drodzy, zobaczmy, czy jest wszystko i czy się opłacało. Uwaga, uwaga, otwieramy. Wszystko pięknie zapakowane, jak widzicie. No i moi drodzy, zaczynamy odpakowanie. Zobaczcie, ile tutaj tego wszystkiego jest. Sobie ładnie to wszystko przybliżę. Okej, więc póki co nie widzę tych tytułów, na których mi najbardziej zależało, więc po kolei, moi drodzy. Tutaj mamy jakąś gierkę z Hugo, poleca Hugo, e, jakieś typowe takie gry mm, dla najmłodszych i tak dalej, także totalnie, totalnie nie dla mnie. E, dalej mamy grę ze świata przygód z Hugo, e, super gry zręcznościowe i tak dalej. Ja już taką płytkę mam, także jest druga. Dalej mamy jakieś A B C konsumenta, coś tam o zakupach, okej. Dalej, następną grą jest, słuchajcie, Było sobie życie, gra edukacyjna, okej. Dalej mamy, słuchajcie, gierki z płatków. Pamiętam, że ja też takie gierki miałem. Tutaj mamy Kurczak Soccer, Encyklopedia Małego Człowieka, również to mam. W to, słuchajcie, grałem w dzieciństwie. To jest jakieś tam, e, mm, Boże, już nie pamiętam, jak się dokładnie nazywa, coś tam Pirate Planet, Tito, coś tam, nie pamiętam, ale coś tego typu grałem w to za dzieciaka, także mega. E, dalej, słuchajcie, tutaj są jakieś gierki z McDonalda. Nie mam w ogóle pojęcia, co to jest. W ogóle, że gry kiedyś były w McDonaldzie, to też jestem w szoku. To jakieś, nie wiem, Witch, czy co to, co to jest w ogóle? Nie mam pojęcia, ale są to, słuchajcie, gry z Happy Meala.
Tutaj również, więc póki co jak widzicie, no średnio, średnio bym powiedział, ale spokojnie, to już jedna gra się e, pokazuje. Ale dalej, moi drodzy, kolejna y, jakaś szkolna multimedialna encyklopedia przyrody. Okej. Okay. Dalej, tutaj mamy, słuchajcie, kolejną płytkę ze świata przygód z Hugo, ją również posiadam. E, tutaj mamy różne dema gier z Tropikalnej Wyspy jeden, a także Tropikalnej Wyspy dwa, więc fajna płytka jak najbardziej. Tutaj mamy, słuchajcie, pierwszakowe krasnale. E, Okej. Kolejna jakaś taka rzecz, totalnie mi niepotrzebna. Anemone, słuchajcie, Anemone to była, oj, płytka, w którą ja też grałem za dzieciaka, gra, więc fajnie, fajne wspomnienia, jeżeli chodzi o tą właśnie grę. Następnie, moi drodzy, mamy Kraina Gnoma, magazyn Hugo, więc to też jest, słuchajcie, z, ze świata przygód z Hugo, pewnie jakaś bajka, nie wiem. Atlas Świata. Z kolei to jest Stiny. Tutaj mamy, słuchajcie, Władcy Much wrzut na D, demo tej gry. Demówki jeszcze w takiej wersji nie miałem, mam oczywiście pełną wersję, ale dema, dema nie mam. Także tak kolekcjonersko typowo, więc są Władcy Much. Następnie mamy, słuchajcie, grę również z dzieciaka, czyli Król Maciuś pierwszy, Wyspa Togo Pogo. E, I powiem wam, że tą grę też posiadam w swojej kolekcji, właśnie z tego samego wydania. I też mam mega wspomnienia, ponieważ przede wszystkim jak byłem młody, Boże jak to brzmi, jak byłem młodszy, dużo młodszy, to w telewizji leciał właśnie taki program Król Maciuś pierwszy i tam można było interaktywnie grać w te gry z wyspy Togo Pogo, więc też fajne wspomnienia. Dalej mamy znowu tą samą płytkę z bajkami, cokolwiek to jest. E, następnie mamy, słuchajcie, demówkę, którą kiedyś chciałem kupić. E, gra komputerowa, a to jest pełna wersja, okej. Pszczółka Maja urodzinowa niespodzianka. Kiedyś chyba grałem w to za dzieciaka. Pamiętam, że pożyczyłem od, od jednej z koleżanek e, w podstawówce właśnie tą grę. Czy to było to? Chyba to, ale nie pamiętam dokładnie, więc też pamiętam, że taka gierka istniała. Następnie mamy, słuchajcie, Mahjong Turbo i cztery dema różnych gier, Bolek i Lolek Olimpiada, Letnia Kajko i Kokosz, Zwariowana Olimpiada od Bolka i Lolka, więc y, płyta ze świata przygód z Hugo. Jak widzicie, większość skupia się tutaj właśnie na Hugo. No i dobra, przejdźmy, słuchajcie, przejdźmy do tego Hugo, który tutaj jest. Hugo, gwiazdkowa przygoda, moi drodzy, w boksie, w pudełku gwiazdkowa przygoda, totalny unikat, warty dużo więcej niż te pięćdziesiąt złotych, za które to wszystko zapłaciłem. Eee, no wygląda to naprawdę nieźle. Sprawdźmy jeszcze stan płytki, czy wszystko jest ok z nią. Uwaga, uwaga, moi drodzy. Jakieś rysy, czekajcie, ja tak sobie zerknę. No, gdyby tak wyczyścić płytkę, to myślę, że będzie ok. Sprawdzę C D checkiem, czy wszystko śmiga i tak dalej. Więc moi drodzy, no przede wszystkim kupiłem właśnie tą paczkę dla tej jednej gry. Reszta to jest dodatek. Hugo, Gwiazdkowa przygoda w pudełku.
Totalny unikat, no nie ukrywajmy. To jest mój drugi egzemplarz tej gry, także bardzo się cieszę, że udało mi się ją kupić w naprawdę świetnej cenie, ponieważ jak patrzycie na różne portale aukcyjne, to ta gra naprawdę jest droga. Także było zdecydowanie warto. Lećmy, słuchajcie, do kolejnych gierek, bo to jak widzicie, to jeszcze nie jest koniec. Tego jest jeszcze od groma i ciut ciut. Kolejne było sobie życie. Musimy przyspieszyć tempa. Tutaj jakieś zozole. Nie wiem w ogóle, co to jest. Następnie mamo, tato, co ty na to? Okej, zapychacze. E, mój brat niedźwiedź, pierwszy poziom gry, to jest demówka, którą również posiadam, była w jednym z unboxingów. Fajne wspomnienia mam w kolekcji. Dalej, tutaj mamy y, jakieś weekend party, fashion show, ogromna ilość akcesoriów. Co to jest w ogóle? Ja nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, co to jest za gierka. Jakaś tam. Spoko. Dalej mamy, słuchajcie, Disney Księżniczka Bajkowa Podróż. To coś dla dziewczynek. W rodzinie na szczęście mam i chłopaków, i dziewczynki, także będą, powiedzmy, prezenty. E, dalej, kolejną grą są, słuchajcie, o, Kraina Gier, e, Zaplątani. To jest w miarę chyba świeży tytuł. W sensie, no, nie taki bardzo świeży, ale to wydanie jest mi znane, ponieważ je widziałem niejednokrotnie w sklepie. Także są Zaplątani od Disneya. Następnie mamy, słuchajcie, kolejną Krainę Gier, Przygody Dzwoneczka. Kolejny tytuł e, ze stajni Disneya. Następnie, słuchajcie, mamy Encyklopedię Powszechną, edycja <laughs> dwa tysiące trzy. Ja miałem wtedy osiem lat, słuchajcie. osiem lat miałem wtedy, Boże, ile tu jest zapychaczy i tak dalej. A mogłem kupić tylko jedną grę, tak na dobrą sprawę, czyli tą gwiazdkową przygodę. Mój pierwszy elementarz, kojarzę to. Nie wiem, czy za dzieciaka nie miałem czegoś takiego. E, następnie, słuchajcie, kolejna rzecz, wielka multimedialna encyklopedia Kronika dwudziestego wieku. Okej. <laughs> Minigolf. Wspaniała zabawa dla całej rodziny. Minigolf. Okej. Mamy minigolfa. Następną grą jest, słuchajcie, Misio Nanda. Misio Nanda, okej. Okay. Misio Nanda. Sprawdźmy, czy jest Misio Nanda w środku. E, Kiedyś, słuchajcie, kupiłem gierkę właśnie w takim wydaniu, gdzie są na okładce różne inne gry e, i był to Uprising czterdzieści cztery bodajże, więc mamy Misionandę. Moi drodzy, kolejny zapychacz, nazwijmy to. Dalej mamy, słuchajcie, Scoobiego. Scooby-Doo Nawiedzone Bagno, a także Scooby-Doo Pierwsze Strachy.
Sprawdźmy tu jakiś kodzik, który yy, zakryje. Nie wiem, czy jest zużyty, czy nie. Czy to jest w ogóle na platformę Steam, czy coś. Nie mam pojęcia. Później się przekonam. Scooby-Doo pierwsze strachy, czy tutaj też jest kod, też jest kodzik, także mamy pierwsze strachy od Scoobiego, więc dwie gry ze Scoobim. Rayman uczy angielskiego. Okej, tego nie znałem. Także Rayman uczy angielskiego, jest instrukcja, jest płytka, wszystko jest. Dalej, słuchajcie, mamy kręgielki od jakiejś firmy, nawet nie wiem, kto to wydał. A, Topware, okej. Także mamy takie, takie rzeczy. Następnie mamy, słuchajcie, Laura, Laura Weterynarz w zoo tym razem. Gra od Ubisoftu z kolei. Laura Hobby Weterynarz. Następnie, słuchajcie, to jeszcze nie wszystko, jak widzicie. Następnie mamy Secret of the Lost Cavern. Tajemnica zaginionej jaskini. Cavern, w sumie cave, jaskinia. E, tutaj płytka, wszystko jest. Pełen komplet, moi drodzy. No jak widzicie, jest tego od groma, ale jest dużo zapychaczy. Mysterious Island dwa, kolejna gierka. E, dalej, słuchajcie, mamy świat Barbie. E, tutaj mamy księżniczka i żebraczka. Czy jest płytka, czy wszystko jest? Na pewno jest. Elegancko. Proszę bardzo. E, I słuchajcie, no mamy jeszcze trochę tych gierek. Tutaj mamy grę komputerową dla dzieci, pełna wersja gry Kraina Kolorów. Okej. Tutaj mamy też fajną płytkę z Hugo, też ją mam u siebie i mam ją od czasów dzieciństwa. Tutaj mamy, słuchajcie, różne rzeczy. Mamy muzykę, mamy piosenkę Hugo przede wszystkim. Mamy różne minigierki, trailery i tak dalej, i tak dalej. Płyteczka oczywiście jest. Dalej tutaj mamy, słuchajcie, Shreka yy, po niemiecku. Nie wiem, czy jest to film, czy jest to co. O, siema. Yy, to jest, nie wiem, soundtrack chyba, czy coś, <laughs> nie mam pojęcia. E, następne giereczki. To jest, słuchajcie, zestaw trzech demówek. E, z mojego dzieciństwa pamiętam tą płytkę doskonale. Demo Toy Story dwa ogrywałem cały czas. Piotruś Pan, zabawa z Kubusiem i tak dalej, i tak dalej. Płyteczka jest. E, Nawiedzone bagno. Demo tym razem. Mieliśmy pełną wersję, mamy też demówkę e, ze Skubim. Jak widzicie. I słuchajcie, pomału kończymy. Tutaj mamy jakiś Fox Kids też z McDonald'sa, Power Rangers. To obstawiam, że jest to e, jakaś bajka, tak mi się wydaje. Nie wiem, już nie będę tego odpakowywał. Tutaj mamy trzy super gry z Jupika. Kto pił Jupika, łapka w górę. E, jak wykurzyć smoga, z kolei edukacyjna gra komputerowa. Tutaj mamy Wikingów, też jakąś giereczkę. E, tu mamy skrzaty, dwójeczkę. Pamiętam, że w te skrzaty grałem. Mm, No już było to bardzo dawno temu. Ale na płycie nigdy nie miałem skrzatów, więc fajnie. Będę miał do swojej dziecięcej kolekcji. E, Piramidalna zagadka Scooby-Doo, pełna wersja gry. E, jeżeli chodzi o, o tą wersję, fajnie. W takim wydaniu jeszcze nie miałem. E, I dinozaury. Tą płytkę pamiętam też mam w swojej y, dziecięcej kolekcji, nazwijmy to. I jeszcze są, są, słuchajcie, dwie gry z McDonald's, też z tymi takimi księżniczkami. E, także jak widzicie, pełno zapychaczy, pełno gier, w które i tak nigdy nie zagram. <laughs> e, ale tak jak mówię, najbardziej, słuchajcie, w tym wszystkim zależało mi na e, Hugo. Dlatego kupiłem właśnie to wszystko, żeby, e, żeby też panią tutaj odciążyć od wysyłki tego wszystkiego. Chciała też, żeby wszystko poszło do jednej osoby, więc poszło to do mnie. E, jak widzicie, no jest tego całe, całe mnóstwo, słuchajcie. Więc słuchajcie, podsumowując, jest sporo gierek z mojego dzieciństwa, jest sporo takich sentymentalnych dla mnie tytułów, jest no przede wszystkim najważniejsza część tego unboxingu, czyli właśnie gra Hugo Gwiazdkowa Przygoda. To jest, słuchajcie, najważniejsza część tego unboxingu, tego ogromnego unboxingu na tym kanale. Dawno takiego unboxingu nie było. Tutaj jest, słuchajcie, Gwiazdkowa Przygoda, czyli no, główny kąsek całej tej edycji. Proszę bardzo. Pudełeczko, płyta, wszystko jest, słuchajcie, w pięknym stanie. Sprawdzę C D-checkiem, czy działa. Napis gdzieś tutaj widzicie na ekranie. Napisałem, czy wszystko śmiga i to tyle. Moi drodzy, serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie lajka, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak Wam się podobało, jak oceniacie ten zakup. No bo ja uważam, że naprawdę bardzo się opłacało za pięć dyszek wrywać gwiazdkową przygodę i dodatkowo całą masę różnych innych gierek. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Raz jeszcze trzymajcie się i do następnego. Cześć!